I zacznę od tego, że trochę cofnę się o 6 miesięcy wstecz i chciałbym po prostu tutaj wyjaśnić osobom, które trochę nie wierzą w te wyniki AI, jak ta zmiana się dokonywała przez te 6 miesięcy, bo trochę patrzenie na te AI Overview w te 6 miesięcy się istotnie zmieniło. Więc zacznę od tego, jak my 6 miesięcy temu patrzyliśmy. Po pierwsze, uznawaliśmy wtedy, że nikt nie będzie czytał tych wyników, bo wyniki ładują się około 6 sekund i rzeczywiście jak AI Overview wchodziło do Stanów, to mniej więcej tyle te modele potrzebowały wtedy, żeby te wyniki wygenerować. Teraz mamy dostęp do najnowszych modeli Google'a, to jest akurat model Gemini Flash 2.0 i jako konsument zwykły mogę się do niego podpiąć przez API i uzyskać prędkość w wysokości 168 tokenów na sekundę. Jeden token to są średnio dwa znaki, czyli mniej więcej 320 znaków jestem w stanie generować w sekundę tym modelem. Zakładam, że Google ma dostęp do mocniejszej infrastruktury i mocniejszych możliwości generowania, więc jeżeli założymy, że średnia długość wyników w IO, czyli AI Overview, to 169 słów, tak jest według badań, to Google jest w stanie generować tę odpowiedź mniej więcej w sekundę, nawet bez cache. Czyli taki argument, który mieliśmy 6 miesięcy temu, on został obalony, no bo po prostu ta technologia na przestrzeni 6 miesięcy zrobiła naprawdę duży krok milowy. To znaczy, jeżeli chodzi o modele językowe, zwłaszcza w kontekście Google'a, zrobili oni ogromny postęp, jeżeli chodzi o jakość, szybkość i w zasadzie też cenę, jeżeli chodzi o, powiedzmy, użytkowanie dla konsumentów. Drugi taki argument, który pada, zresztą padał i pada i pewnie padać będzie przez najbliższy czas, to jest to, że modele językowe są halucynowane, no bo modele są po prostu trenowane do odpowiadania na każde pytanie, nie są dokładnie w stanie powiedzieć, że czegoś nie wiedzą, więc najczęściej po prostu generują taką odpowiedź, która po prostu wynika z tego, jak prawdopodobne tokeny się pojawiają po tych, które poprzednio zostały wylosowane. No więc to też jest jakiś taki argument, który należałoby obalić. Jeżeli chodzi o modele, to modele Google'a są sklasyfikowane jako te, które halucynują najmniej, to znaczy w takich benchmarkach, które dostępne są na Hugging Face, model Gemini 2.0 Flash ma hallucination rate na poziomie 0,7%, czyli mniej więcej niecała jedna odpowiedź na 100 jest w jakiś sposób błędna i Google jest tutaj liderem, jeżeli chodzi o halucynację, to znaczy liderem od drugiej strony, czyli najmniej halucynuje. I to oczywiście nie jest jakby zero i tutaj należy <laughs> mieć szczególną uwagę, bo oczywiście nie chcemy mieć żadnych zhalucynowanych wyników, zwłaszcza nie chcemy takiej sytuacji, jak ten pan ostatnio miał. Nie wiem, czy widzieliście tą historię, no ale pan zapytał czata GPT, czy jako obywatel Australii potrzebuje wizy do Chile. Czat GPT powiedział, że nie, no więc on po prostu tam poleciał i utknął na 7 dni na lotnisku.